Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. No właśnie, nie z Toilet Tower Defense'a, ponieważ znajdujemy się w FNAF Tower Defense, czyli nowej grze na tym kanale prawdopodobnie, widzowie. Więc witam was cieplutko i na start zachęcam was wszystkich do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. No i teraz na start chciałbym podziękować wszystkim za tamten rok. Bardzo dziękuję, że oglądaliście wszystkie odcinki z Toilet Tower Defense'a. W tamtym roku zrobiłem ich ponad 200. No w tym roku powiedziałem sobie, że w Toilet Tower Defense nie ma co tak do robienia, więc będziemy trochę grali w Toileta, trochę na przykład w FNAFa, trochę w inne gry. No i dzisiaj jest pierwszy odcinek z tej gry. Dużo osób pytało, czy zrobię taki odcinek, że ta gra jest fajna. No zobaczymy, przetestujemy, przetestujemy. Ja lubię Tower Defense'y, obecnie no dzisiaj miałem nagrać właśnie Toilet Tower Defense, ale powiem wam tak, siedzę już godzinę, nie wiedziałem totalnie, co nagrać. Jakieś OG stare rzeczy, no nie chciało mi się. Openingi mi obecnie nie stać, bo odkładam na pewien. No to powiedziałem, przetestuję nową giereczkę. Też widziałem, że mnóstwo osób z zagranicy w tą grę gra, widziałem, że Mers to gra, także może wam też się spodoba. No i dobra, o co tu chodzi? Co my tu mamy? Przywołaj jednostki, okej, czyli to jest taki trochę summon units. Dobra, mamy na Apexa 0,001%. Ile kosztuje jakie otworzenie? 100 coinów? Okej, możemy sobie na start jedną jednostkę przywołać, bo jak widzicie, mam 100 coiników. Let's go, proszę, coś mocnego, proszę. Dobra, mamy chyba... Wow, mityczny, Shiny Bunny. Ej, nie wiem, czy to jest rzadkie, widzowie. Pokażcie mi, ile na to jest procent. Mityczny. 2% i to shiny. Ej, widzowie, napiszcie mi, czy to jest rzadkie, ale trafiłem jakiegoś shiny bunny. A pierwsze otworzenie w tej grze, okej, wychodzimy stąd. Nie wiem, czy to jest rzadkie, ale ustawmy to sobie. Wchodzimy w ekwipunek. 7,5 tysiąca postawienie. Dobra, czekajcie, zobaczmy, ile to zadaje. Uszkodzenie od 20 do 50, zasięg 18-26 i czas odnowienia 0,05. No dobra, jest lepszy niż ten na pewno. Ten jest na pewno zdecydowanie gorszy, mi się wydaje. Patrząc tylko po czasie odnowienia i damage'u, no ale dobra, no na tego mnie stać pewnie, a na tego, żeby go postawić, nie stać mnie. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Versus, czyli prawdopodobnie coś ala 1 na 1. Trading Plaza, uuu, ta gra już jest, widzę, rozwinięta, 30 update'ów w sumie miała. Jakaś AFK strefa, widzowie, jakaś topeczka, najlepszy czas gry, no właśnie przywoływanie jednostek, tak jak teraz tu wbiłem. Tu zwykła giereczka, tu jakiś ekskluzyw, coś do kupienia, widzowie, co to jest? Jakaś skrzyneczka specjalna, jakieś 250 tokenów, no mówię. Gram w to pierwszy raz, totalnie tej gry jeszcze nie czaję, dopiero się jej uczę. Tak jak na początku było Toilet Tower Defense, totalnie nie znałem, a teraz znam ją elegancko. Tu mamy jakiś ekskluzywny shop, czyli prawdopodobnie coś ale ekskluzywne jajka w Petsimie. Warsztat jednostek, co to jest? Enchanty? Woluj jednostki? Co jest? Czekajcie, co? Jak to działa? Okej, to chyba się zbiera jakieś rzeczy i można je ulepszać. Dobra, tego nie wiedziałem, fajne to. I tu jakieś enchanty można dawać. I to co, jednostce mogę dawać tak o na przykład zasięg?
Yo, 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 dobra ty, ciekawy ten update, widzowie, ciekawy. Bo to chyba ostatnio doszło, jak oglądałem odcinek Mera z jakiś enchanty. No dobra, to też jest ciekawe. Kącik nagród, tu jakiś merchant znaczy się, indeks, okej. No dobra, nie przedłużajmy, ja tą grę i tak będę musiał prywatnie obczaić. I teraz tak, tu jest jakieś wydarzenie i czy ja chcę tu skoczyć, czy to jest jakiś event, widzowie? Nie wiem, ale idę tradycyjnie tutaj, jest duży napis graj tutaj, więc wbijamy. I teraz tak, jeszcze mam jakieś codzienne nagrody, dobra, odbieramy tego magicznego boksa, Epic Present, czy on jest gdzieś w ekwipunku? Tak, jest tutaj, dobra, mamy. Co jest w środku? Totalnie nie wiem, to by się przydało dla nowych graczy, coś takiego, co znajduje się w tych prezentach w środku, bo ja na przykład totalnie nie mam pojęcia, ale otworzyłem na początku ten. I okej, dziewczynę dostałem, okej, czyli Chucky chyba? Chappie, nie wiem, widzowie, naprawdę przepraszam, ale nie znam się na FNAFie, ale na spokojnie, na spokojnie, z czasem się nauczę. I let's go, kolejna osoba, mamy zabawkę Chica, Chica, tak, Chica, widzowie, Chica, ale kojarzyłem coś, Chappie, Chica, coś w tym stylu. No dobra, no to ubierzmy sobie, no tą lepszą sobie ubierzmy, tą lepszą, bo dropnąłem, widzę, dwie. No i co, zacznijmy pierwszy meczyk. Pierwszy mój mecz w FNAF Tower Defense. Aż ciężko mi się powiem mówi, bo zawsze mówię Toilet Tower Defense się FNAF Defense. No zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy też, jak ta seria się wam na kanale spodoba, bo jeżeli powiecie, nie no gościu, co ty grasz, co to jest za gra? No to przestanę w nią grać, poszukamy innych, ale póki co wybieramy pierwszy tryb, noc pierwsza, let's go. Chociaż naprawdę widziałem bardzo dużo komentarzy, że ludzie chcieli tą grę. A wy doskonale wiecie, że jak ja się w coś ciągnę, to naprawdę jest potęga, jest potęga, potrafię się potężnie wciągnąć i potężnie z tego odcinki nagrywać, gościu. Dobra, gdzie jednostki idą? Tu jest, okej, tu startują. Dobra, postawmy tego ziomeczka. Siema, siemano, przyjacielu, stawiam cię tutaj. Dobra, witam, witam, jest Freddy. Freddy Fazbear. Ulepszenia takie jak tam, tu jest pierwszy sprzedaj, okej, czyli tak jak trochę Toilet Tower Defense, no ale nie dziwmy się, Tower Defense działa tak samo, każdy prawie. Dobra, daję sobie radę, daję sobie ziomeczek radę, niszczy ich tutaj. Na start dobija 10, nie, 40 damage'a, zasięg 10. No i czas odnowienia 1 sekunda. Całkowite obrażenie może mieć 300, 340, czemu to się zwiększa? A to są zadane obrażenia obecnie, okej. Ile obecnie on zadał jest napisane, dobra. Czy ja chcę skipnąć, wiecie co? Tak, skipnijmy sobie tą falę. Z racji z tego, że tu Chucky sobie postawię. Znowu źle to powiedziałem, prawda? Tak, wiedziałem, że znowu źle powiedziałem. Chica, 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 spokojnie, kiedyś się tego nauczę. W ogóle tu jakiś ziomoleksi, jakiś foksik, ej, dobra, ty. Nie, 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 kolego, ty mi tu do bazy nie wchodź. Skipnę, skipnę, tak, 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 poskipuję sobie 15 wave'ów. Dobra, no to jest moja pierwsza noc w tej grze. Trochę mi się z tą grą kojarzy, nie wiem, czy pamiętacie, raz nagrałem odcinek z Anime Tower Defense. No jest to trochę podobne do tego, moim zdaniem, jest to trochę podobne do tego. Aczkolwiek ten Anime Defense raz nagrałem, bo widziałem, że tego totalnie nie chcieliście mieć na kanale. Dobra, zombie idą, więc ulepszymy sobie tutaj Freddy Fazbeara, pyk za 500 i pyk za 750 na końcu sobie go ulepszymy.
Pominijmy falę oczywiście. No i chciałbym nazbierać na tą jednostkę za 7,5 tysiąca dolarów, bo jakaś shiny mi w ogóle poleciała. Tylko czy ja dam radę na pierwszej grze 7,5 tysiąca tutaj uzbierać? To jest dobre pytanie. Raczej nie, ale spróbujmy, spróbujmy. Raczej jak jeden ziomek wejdzie nam do bazy, nie zniszczy nam grę, przynajmniej miejmy taką nadzieję. W ogóle czemu zniknął mi Freddy? Czy ja go sprzedałem, widzowie? No jest potencjał, że ja go po prostu misklikiem sprzedałem, a nawet nie wiem o tym. Dobra, ulepszyć go chcę. Wiecie co? Ulepszmy sobie go, no, ulepszmy sobie, żeby zombie Foxy nie wszedł nam do bazy. Oj, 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 dobra. Ulepszam go maksymalnie, nie ma co tutaj się bawić. Na razie ulepszmy ich tutaj maksymalnie. Potem jak jeszcze zdążymy, to postawimy najwyżej tą shiny jednostkę. Dobra, ulepszam go za chwilkę. Czekajcie, ją sprzedam, bo nie jest mi potrzebna do niczego. Jego ulepszę na maksa i dobra, zobaczymy, czy będzie dawał sobie radę. Okej, zombie Chica idzie, no i pokonaliśmy ją, bardzo fajnie. 4 wave'y do końca, 4 wave'y do końca. Powiem wam, że obecnie pierwsza gra i nawet mi się podoba. To jest to samo co w toilecie, że miałem takie lekkie, wiecie, no, czy ja chcę w to grać, czy nie, dziwnie się gra, ale fajnie wyglądają jednostki, fajnie się gra. Cała ogólnie tematyka gry jest ciekawa. Tak miałem Toilet Tower Defense na początku, że nie wiedziałem, czy grać, ale potem się zdecydowałem, że jednak odpalam. Tak samo mam tutaj, że nie jestem pewien, czy chcę grać, ale raczej tak, raczej fajnie mi się gra, przyjemnie. No dobra, czy się tu do bazy mi nie dostałem przypadkiem? Dobra, chyba nie. Chociaż ten zombie Foxy, dobra, uff, daliśmy radę. I chyba sobie pominąłem dwie fale przypadkiem, mi się wydaje. No dobra, czy dodamy radę zbierać 7,5 tysiąca, bo jego bym z chęcią postawił ziomeczka. Uhuhu, to tu idzie? Dobra, damy radę, damy radę. Skipujemy tego wave'a oczywiście. I powiem wam, że chyba na ostatecznego postawię naszą ostatnią jednostkę, o ile uzbieram. Chociaż wiecie co? Wiecie co? Sprzedajemy tego ziomeczka, to jest dobra taktyka. I tego tutaj stawiamy, dawajcie go tutaj, pyk, stawiamy. I jo, ziomek co z lasera tutaj nawala. No i patrzcie, jakie on ma statystyki piękne. Dobra, on kieruje nam całą grę. Ej, fajną jednostkę wam powiem, że trafiłem na start, jestem z niej zadowolony. Obecnie ona dla mnie jest jakaś ultra przemocarna, wy pewnie powiecie, że to jest jakaś giga słaba jednostka i nikt z was jej nie ma, bo jest tragiczna, ale dla mnie obecnie jest mocarna, mocarna, patrzcie, jak tutaj niszczy. Nie no dobra, w porównaniu do tych dwóch, co przed chwilą grałem, no to ta jest 1000 razy lepsza. No dobra, chyba mamy bossa. Jo, kim ty jesteś, człowieku? Jo, jaki bossik, 2000 HP w ogóle, patrzcie to, on z drzwi nawet nie wychodzi. Ale patrzcie, jak szybko ten shiny ziomek niszczy go. Ej, dobra, chyba w 5 sekund go pokonaliśmy. No i gitarka. Dostaliśmy pizzę, koronkę, jakieś zielone coś, fioletowe coś, no i oczywiście coiny. No i oczywiście też przycisk musiał mi się zaciąć. Czy chcę zagrać jeszcze raz? No chciałbym, ale obecnie nic nie mogę robić, muszę zresetować grę. No i dobra, dostałem elegancko, coś tutaj dostałem, duszę, okej, dostałem duszę, czyli to jest taki karnet bojowy, ile on kosztuje? 800 robuxów, no dobra. Jak będę w tą grę grał, to może się skuszę, ale raczej jeszcze nie w tym sezonie, tylko na sezon 7 mi się wydaje. Chociaż zobaczymy, no bo jeszcze ten sezon trwa miesiąc, w miesiąc jeszcze dużo się może zmienić, widzowie. Jestem ciekawy tylko jeszcze tego wskocz, wiecie co? Skakujemy, zobaczmy, czy to jest jakiś event, widzowie, czy to nie wiem, co to jest w ogóle, powiedzcie mi. Okej, to jest świąteczny event. Nie, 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 nie chcę grać, proszę, <laughs> dajcie mi wyjść stąd. Mamy tu jakiś Christmas Pass, okej, dobra, to jest świąteczny event.
Świąteczne jednostki, dobra, tu są jakieś fajne świąteczne jednostki, wam powiem. Oj, tu są fajne. No, powiem wam, wygląda to ciekawie. Kalendarz adwentowy, za Robux jakieś rzeczy możemy kupować. No, to akurat bym powiedział, że może być fajne, aczkolwiek no jako kalendarz adwentowy mogliby dać to za darmo, a nie za Robuxy, więc no tutaj to nie skorzystam na pewno. Tu znowu jakiś pakiet, powiem wam, fajna ta gra, ale na każdym kroku tutaj chcą jakby Robuxy, to jest ten minusik lekki. Jakby rozumiem takie gry, no bo chcą zarobić, jak najbardziej to czaję, aczkolwiek jakby troszkę mniej tych reklam z Robuxami wyskakiwało, to bym się bardziej cieszył. Bo dosłownie na każdym rogu coś mi wyskakuje, kup za Robuxy, kup za Robuxy, kup za Robuxy, gościu, jestem biedny, niebogaty. Dobra, ale zagrajmy jeszcze taki jeden tryb tutaj, ten jeden tryb świąteczny, zobaczmy, jak sobie poradzimy. Wybierz grę, ej, dobra, co to jest? Łatwy? A to co to jest? Aha, tego drugiego nie mogę, dobra, łatwy, no dzień pierwszy oczywiście. Koszmar albo łatwo, okej. Tu też dużo zmienia, bo jeżeli gramy koszmar, no powiem tak, zaryzykowałbym, ale gram pierwszy raz, więc niestety jestem noobem, wybieram tryb łatwy, dzień pierwszy. No i tutaj na start mamy $600 znowu, kurczaczki, dalibyście 7,5 tysiąca. Ciekawy jestem, czy w tej grze też są jakieś farmy. Moim zdaniem w sumie są, ale możecie napisać w komentarzu, plus możecie mi jakieś rady dać co do tej gry. Jak tutaj dobrze zacząć? O, coś takiego bym potrzebował od was, widzowie. Więc jak już graliście tą grę, umiecie w nią grać, napiszcie jakieś rady, bo ja właśnie w tym momencie źle postawiłem ziomeczka. Dobra, postawmy go tak. Okej, źle troszkę go postawiłem, a troszkę zwarzywiłem, nie będę mówił, że nie. I znowu źle postawiłem ziomeczka. Jest dobrze, jest okej, jest dobrze. Cały czas źle stawiam ziomeczków tutaj. Dobra, ciebie sprzedam, bo już tutaj zwarzywiłem na maksa. I na razie poskipujmy sobie te wave'y. Ten Freddy sobie da radę na spokojnie. Ziomeczku, dasz sobie radę. Ja sobie bym wolał postawić od razu Chikę, chociaż ta Chica tak widzę, że ma jakiś tutaj, widzowie, rakietnicę, która ma duży cooldown. Ona pewnie na dobrym ulepszeniu jest dobra, ale czekajcie, czekajcie, bo ziomek chodzi do bazy. Ej, ej, kolego, nie zniszczysz nam gry? Okej, nie zniszczył nam gry. Jestem ciekawy, ile ta nasza baza ma HP, ile jednostek takich może wejść. Ale póki co ulepszamy Freddy'ego jeszcze raz i pyk, skipujemy, let's go. Da sobie radę Freddy na tym evencie, oj, wiecie co? Powiem tak, na event jest ewidentnie za wczas dla mnie. Event jest ewidentnie za wczas, ziomeczki tutaj wchodzą, okej, jest napisane, ile HP chyba ma nasza baza i właśnie przegraliśmy. Odpuszczę sobie, odpuszczę, na początku pogram zwykłe tryby, albo jak zdobędę w ogóle lepsze jednostki, no to wtedy może zacznę, no bo mam podstawową jednostkę, która jest giga słaba i mam tego shiny ziomeczka, który akurat jest mocny, ale postawienie kosztuje bardzo dużo tutaj dolarków. Ej, dobra, na zakończenie jeszcze tutaj, o, idźmy tutaj i otwórzmy sobie dwa razy, może coś ciekawego trafimy. Tak, mityka trafiłem, jego już nie chcę. Poprosiłbym o secreta, dawaj, dawaj secret, z moim szczęściem, o Jezu, to jest tragedia chyba, tak, to jest rzadki. Freddy chyba strzelbą był, dobra, no rzadkiego już mamy, nie chcę drugiego, to weźmy coś innego, no ja bym prosił tutaj o secreta raczej. No dobra, jeszcze raz spróbujmy, uwaga. I chyba najgorszy, tak, niezwykły. Jest Chica zwykła, no dobra, no niech będzie, niech będzie. I tak trafiłem mityka shiny. No i co, widzowie, pierwszy odcinek nagrany, bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy chcecie odcinki z tej gry, bo to od was wszystko zależy. DroverQ z jednym zwycięstwem dzisiaj kończy odcinek. Trzymajcie się i do następnego. Siemanu!